Witam wszystkich na kanale 6PAK.TV, z tej strony Stalowy Szok. Jeżeli sięgnąć do najgłębszych korzeni kulturystyki, to pierwsi przedstawiciele tej dyscypliny opierali swą rozpoznawalność i sławę nie tylko na wyglądzie sylwetki, ale także, a nawet przede wszystkim na swoich wyczynach siłowych. Wynikało to prawdopodobnie z tego, że dźwiganie ciężarów było aktywnością znacznie bardziej akceptowalną w społeczeństwie, natomiast sama prezentacja muskulatury już niekoniecznie. Dlatego właśnie znaczna większość zaczynała jako siłacze, a później w czasach Złotej Ery, jako trójboiści jak Arnold Schwarzenegger lub zawodnicy podnoszenia ciężarów jak chociażby Sergio Oliva, a dopiero później przekwalifikowywali się już stricte na kulturystykę. Wiąże się to nie tylko z większą prezentowaną przez takich kulturystów siłą, ale także z samym charakterem muskulatury, gdyż powszechnie łączy się twardy, ziarnisty charakter sylwetki z poparciem mięśni w bardzo ciężkim treningu na ogromnych ciężarach. Natomiast mięśnie duże, ale wyglądające raczej łagodnie, z pracą opierającą się na treningach lżejszych. Dlatego też często zwraca się uwagę, że chociażby kulturyści ze Złotej Ery, o których będę to opowiadał, mogli pochwalić się wizualnie znacznie dojrzalszym garniturem mięśniowym, mimo mniejszej masy, względem większości kulturystów współczesnych. Nie wiem, jak rozpowszechniona jest ta informacja, ale wydaje mi się, że wiele osób nie rozpoznaje w Arnoldzie Schwarzeneggerze zawodnika trójboju siłowego, a okazuje się, że odnosił on także na tym polu duże sukcesy. Tutaj widoczne zdjęcie z podpisem. Na kontynencie zazwyczaj najlepsze sylwetki są także najsilniejsze. Arnold Schwarzenegger ustala nowy rekord w martwym ciągu, podnosząc 710 funtów, czyli 322 kg. Pierwszy konkurs, o którym Arnold wspominał, to zawody nie trójboju siłowego, a olimpijskiego podnoszenia ciężarów, które zostały rozegrane w 1963 roku. Nie wiadomo, jakie zajął tam miejsce, ani jakiej techniki użył do wyciśnięcia nad głowę 75 kg, bijąc swój poprzedni rekord 68. Miał wtedy 16 lat. Później w 64 wziął udział w zawodach podnoszenia ciężarów w kategorii juniorów, wygrywając z wynikiem różnym, w zależności od źródła, od 280 do 320 kg. W 65 wszedł na nowy poziom rywalizacji. O ile poprzednie wyniki były osiągane na raczej małych zawodach, to tutaj mówimy już o Mistrzostwach Austrii w olimpijskim podnoszeniu ciężarów. Arnold zajął tu pierwsze miejsce w kategorii ciężkiej, osiągając w wyciskaniu, które było rozgrywane jako element rywalizacji wtedy, a obecnie na tych zawodach się go nie wykonuje, 120 kg, rwanie 110 kg i podrzut 135 kg. Były to jednocześnie jego ostatnie zawody w podnoszeniu ciężarów, a karierę, tak jak mówiłem, zakończył zdobyciem tytułu mistrza Austrii. Później zajmował się trójbojem siłowym. W 66 wygrał na Międzynarodowych Mistrzostwach Trójboju Siłowego z wynikiem 585 kg. Na ławce wycisnął 165, w przysiadzie osiągnął 170 i w martwym ciągu 250 kg.
W 1967 wystartował na Mistrzostwach Niemiec, gdzie zajął drugie miejsce, ulepszając rekordy do 170 w wyciskaniu na ławce, 200 w przysiadzie i 280 w martwym ciągu. Ostatnie zawody Arnolda w trójboju to 1968 rok i ten sam konkurs, czyli Mistrzostwa Niemiec, które tym razem wygrał. Wycisnął 200 kg, zrobił przysiad z 215, martwy ciąg z 322 kg. W tym samym roku wyjechał do Ameryki, co ostatecznie zakończyło jego karierę jako trójboisty, jak wiadomo później skupiał się już tylko na kulturystyce. Ciekawym jest, że w tamtym okresie możliwe było tak efektywne łączenie tych dwóch dyscyplin. Także z jednej strony Arnold zdobywał tytuł mistrza Austrii w podnoszeniu ciężarów i mistrza Niemiec w trójboju, ale jednocześnie odnosił już ogromne sukcesy w kulturystyce. Do 68 zdążył już wygrać w 65 Junior Mr. Europe, potem w 66 Mr. Europe i zająć drugie miejsce na NAMBA Mr. Universe za Chetem Yortonem. W 68 natomiast nie dość, że wygrał Mistrzostwa Niemiec w trójboju, to zwyciężył na NAMBA Mr. Universe dla amatorów, a potem na tym samym konkursie, ale dla profesjonalistów. Te rekordy, o których mówiłem, są oficjalnymi, pochodzącymi ze spotkań, natomiast Arnold posiada także rekordy nieoficjalne i tutaj podaje się 247 kg w przysiadzie, 240 w wyciskaniu na ławce i pokrywające się z dokonaniem oficjalnym 320 kg w martwym ciągu. Wyniki co najmniej imponujące. Do tego dochodzi także zadeklarowane w wywiadach uginanie ramion ze sztangą ważącą 125 kg na 3 powtórzenia. Wydaje się, że współcześni kulturyści opierają się głównie na maszynach. Także tego typu rekordy w czołówce dzisiaj należą do rzadkości, a szczególnie na wyczyny w stylu ostatniego, które wydają się mocno kontuzjogenne, nie należy liczyć. Nie widzę także żadnego dzisiejszego zawodnika, który podjąłby się wyzwania polegającego na podniesieniu głazu. W 1967 roku Arnold, stojąc na dwóch oparciach, podniósł kamień ważący 254 kg. Widać zatem, że po pierwsze, zawodnicy Złotej Ery chętniej podejmowali się wyzwań związanych z siłą i po drugie wydaje się, że osobiste rekordy stanowiły wtedy bardziej znaczącą część portfolio. Ze swego czasu najsilniejszego kulturystę, mogącego pochwalić się w tym elemencie wyższością nawet nad Arnoldem, był Franco Columbu. Ze względu na znacznie niższy od Schwarzeneggera wzrost i idący za tym krótszy tor ruchu, był w stanie wykonać powtórzenie w przysiadzie z 297 kg, w martwym ciągu z 340, natomiast w wyciskaniu na ławce jego rekord podaje się na niższy od Arnolda, bo wynoszący 238 kg. Osiągnął także 181 kg w podrzucie, a nawet został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa za spowodowanie pęknięcia termoforu przez wdmuchiwanie do niego powietrza. Na tym nagraniu natomiast wykonuje 3 powtórzenia w martwym ciągu ze sztangą ważącą 700 funtów, czyli 318 kg. Warto zauważyć, że nie użył tu absolutnie żadnego sprzętu. Wykonał to ćwiczenie bez pasa treningowego czy bez opasek wzmacniających uchwyt. Jednocześnie dokonał tego w 1972 roku, czyli cały czas będąc aktywnym kulturystą, co więcej ważąc jedynie około 84 kg.
W 1977 roku wziął udział w pierwszej edycji zawodów Najsilniejszy Człowiek Świata. Co ciekawe, w rywalizacji uczestniczył także Lou Ferrigno, czyli 2 z 8 zawodników na zawodach Strongman stanowili kulturyści, co przy dzisiejszych standardach jest już absolutnie niewykonalne. Należy jednak mieć świadomość, że jak można się domyślić z tego, że była to pierwsza edycja, ten system rywalizacji był zupełnie nowy, także zawodnicy naturalnie musieli stanowić zlepek osób z różnych środowisk, jako że nikt wtedy nie trenował pod konkretne stacje uwzględnione na tych zawodach. Wygrał tu Bruce Wilhelm, który zajmował się podnoszeniem ciężarów. Drugi był Bob Young, zawodnik futbolu amerykańskiego i dla ciekawostki powiem także, że siódmą pozycję zajął Mike Dayton, który był kaskaderem oraz specjalizował się w kung fu. Jeżeli chodzi o zaproszonych kulturystów, Lou Ferrigno był czwarty, a Franco Columbu piąty. Natomiast nie dokończył on rywalizacji, gdyż podczas biegu z lodówką na plecach doznał tragicznie wyglądającej kontuzji, która potem wykluczyła go także ze startu w kulturystyce na 3 lata i sprawiła, że jego nogi już zawsze pod względem rozwoju wyraźnie odstawały od górnej części. Rekompensata w postaci $1 000 000, który wtedy był oczywiście znacznie więcej wart niż obecnie. Nie wiem, czy została przez niego uznana za wystarczającą, ale się domyślam. Kulturystą, który miał fundamenty w dyscyplinach siłowych, był także Sergio Oliva, czyli największy rywal Arnolda Schwarzeneggera, uznawany przez wielu za posiadacza najlepszych predyspozycji genetycznych do kulturystyki w historii. W komunistycznych krajach, takich jak Kuba, w czasach kiedy zaczynał trenować siłowo Sergio, kulturystyka była zabroniona. Także mimo, że jak wspominał w wywiadach, to zawsze w niej był najbardziej zainteresowany, dopóki pozostawał na terenie Kuby, musiał zajmować się innymi dyscyplinami, w tym wypadku podnoszeniem ciężarów. Jak mówił Oliva, jego talent został odkryty zupełnie przypadkiem. Opalał się na plaży, kiedy zobaczył go menedżer kubańskiego zespołu podnoszenia ciężarów, który docenił poziom muskularności 17-letniego wówczas Sergio, wypracowany jedynie dzięki pracy fizycznej, bez żadnego treningu. Gdy później pierwszy raz w życiu dotknął sztangi, wycisnął nad głowę 91 kg, co oczywiście było potwierdzeniem, że menedżer, szacując jego siłę na podstawie wyglądu, się nie pomylił. Na swoich pierwszych zawodach w podnoszeniu ciężarów najpierw pobił rekord Kuby, a przy następnych dwóch próbach ustanowił nowe rekordy. Wyjechał także z delegacją do Moskwy, by uczyć się technik od ciężarowców rosyjskich, dzięki czemu uzyskał w wyciskaniu, podrzucie i rwaniu łącznie 1300 funtów, czyli 590 kg. Innymi słowy, w klasie do 90 kg był czołowym zawodnikiem w swoim kraju, co pozwoliło mu nawet spotkać Fidela Castro, który podszedł do niego z cygarem w ustach, położył mu rękę na ramieniu i powiedział: jesteś wyjątkowy. Podnoszenie ciężarów pozwoliło mu także uciec do Ameryki. W 1961 roku Pan Am Games rozgrywały się na Jamajce. Oliva wykorzystał to, żeby uciec do ambasady amerykańskiej, a stamtąd dostał się do Ameryki. Tam na początku kontynuował karierę w podnoszeniu ciężarów, ale szybko przekwalifikował się na kulturystykę, po raz pierwszy startując w 63 na Mr. Chicago.
Oczywiście kulturystów mających podstawy w rywalizacji siłowej było więcej. Na pewno obecnie jest to znacznie mniej rozpowszechnione niż w czasach Złotej Ery, kiedy, tak jak mówiłem na początku, kulturystyka była dyscypliną w stosunku do podnoszenia ciężarów drugorzędną, mniej akceptowalną i w przypadku niektórych krajów, jak właśnie Kuba, w ogóle zabronioną. Tak czy inaczej można zastanawiać się, czy takie podstawy nie wychodziły kulturystom na dobre. Po pierwsze nadając ich sylwetkom bardziej gęstego i twardego charakteru, ale także było to korzystne dla obrazu tej dyscypliny, kiedy swoje mięśnie byli w stanie poprzeć imponującymi wynikami siłowymi. To był Stalowy Szok z kanału 6PAK.TV, a teraz do następnego.
Zajebiście, że jesteście z nami. Dawajcie kciuki w górę, subskrybujcie nasz kanał i klikajcie dzwoneczek.